No, witam. Spróbujemy uruchomić mag, maglo, magla albo prasownicę. Ja sobie ściągłem dolną obudowę, tu nawet schemat jest przyklejony całej instalacji elektrycznej. Od spodu wygląda tak. Niepokoi mnie no ten kondensator, bo jest wystrzelony. On był tutaj w środku, tam, tam w środku. Widzę, że jest cały wystrzelony, drugi jest ok. Może nie ma to jakiegoś wpływu. Ja go wezmę, odepnę. Odepniemy go i spróbujemy to podłączyć. A jak nie, to pójdzie na rozbiórkę. A jak będzie działał, to, to sam nie wiem, albo go schowię, albo coś wyniesę na strych. Dobra, ja se to odepnę te kable i podłączamy do prądu. Mam nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na podłączenie. Kondensator foliowy, sieczka totalna. Dobra, nie rób śmieci. Dobra, podłączamy go prądu. I cóż więcej. Krzywo coś stoi. Brakuje dwóch nóg do niego. Tak jest wyłączony. Dobra, chwila prawdy. Siedzi w prądzie. I Kurwa, działa. Ja pierdolę. Dobra, ten pedał gdzieś trzeba dać na ziemię. Nie mam jak go wcisnąć. Se tu ogarnę tego pedała. Tak, żeby można było wcisnąć. Kabel mógł być trochę dłuższy. Dobra, postawimy go na wiaderku. Światełko się nie świeci. To tak ma, to tak ma skakać? Tu jest problem coś z silnikiem, bo się to nie chce obracać za bardzo. Jak się go trochę ręcznie ciągnie, to coś idzie. Pewnie pasek ślizga. Aha. Czekajcie, bo tu jest pokrętło. No, jak się puści, to się sam otwiera. Dobra. Działa w ogóle to pokrętło? I co, tylko tyle? Niemożliwe. Dobra, ja sobie ogarnę ten przełącznik. Widzę, że jest chyba coś go blokuje. Ściąga się go jakoś? O, ściąga się go. Chyba że jest źle zmontowany. Bo tu wychodzi na to, że tu jest to. Spróbujmy go dać odwrotnie. O. O, teraz tak. No, ogarnąłem sobie taką szmatkę. Tu ewidentnie problem jest chyba z paskiem. O, teraz się coś włączyło.
Ta rurka się ma grzać. Teraz się wyłączyło. Czyli to działa. Czyli ewidentnie jest problem albo z paskiem napędowym, pewnie go pęknął albo coś, albo wina tego kondensatora. Może to był kondensator. Może to był kondensator od silnika. A kręci się w ogóle? Silnik będzie widać? No, silnik się kręci. Czy co to jest? Dmuchawa? Powinna być chyba jeszcze taka szmatka bawełniana. Tak mi się wydaje. Dobra, nie pierdzielnie mnie to. Wyłącz to. Czyli ewidentnie jest ten kondensator, co go wyrzuciłem. Żebym to podcinał? Kiedy, kurwa? Aha, dobra, wszystko jasne. Tu jest pasek, czy to jest opaska zaciskowa? Opaska zaciskowa, czy pasek napędowy? Opaska zaciskowa, dobra. Myślałem, że to jest pasek.
Nie wiem, jak to ma działać, ale oznaki życia są. Dobra, ja sobie to skręcę, tą osutę, tą osłonę. Wynoszę to na strych. No i byłoby na tyle. Może kiedyś się jeszcze komuś to wciśnie. Nie kopię? Nie. Tak na oko, na złomie licząc, to pewnie bym dostał w granicach piętnastu złotych za to. To jest aluminiowe. Tylko ten słupek, tutaj trochę aluminium. To jest wszystko już stal. To stalowe, to stalowe. No trochę miedzi by było z silnika. Silnik tu pewnie jest jakiś malutki. Nie wiem w ogóle jak to, na jakiej zasadzie to kręci tym wałkiem. Pewnie tam jakiś napęd jest. Ale na chwilę obecną tego nie będę rozbierał. Kiedyś to wystawię na neta i może się sprzeda. Dobra, byłoby na tyle. Komentarz mile widziany. Do następnego, hej.